Jesteś najświętszy Boże nasz i Panie. Wysławiajcie Pana naszego Boga. Padajcie przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty. Wśród Jego kapłanów są Mojżesz, Aaron i Samuel. Wśród tych, którzy wzywali Jego imienia, wzywali Pana, On ich wysłuchał. Jesteś najświętszy, Boże nasz i Panie. Przemawiał do nich w słupie obłoku, a oni strzegli przykazań i prawa, które im nadał. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon oddajcie Jego świętej górze, bo Pan nasz i Bóg jest święty. Jesteś najświętszy Boże nasz i Panie. Alleluja, alleluja. Nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Alleluja, alleluja.